Kiedy oni nie jedli, my też nie. Kiedy oni się nie kąpali, my również.
Tak wyglądało przygotowywanie reportażu Uchodźcy ucieczka z piekła. Reporter Superwizjera razem z emigrantami przeszedł bałkański szlak. 1000 kilometrów w 2 tygodnie.
Codziennie tych ludzi jest około 2,5 do 3 tysięcy.
Sprawy społeczne, kryminalne, gospodarcze i mocne historie ludzkie. Kilkunastu reporterów, prowokacje i śledztwa dziennikarskie. Superwizjer jest na antenie TVN już od niemal 16 lat. Od dzisiaj także na antenie TVN24.
To są rzeczy, które powinny wstrząsnąć odbiorcami. To są rzeczy, o których chcielibyśmy, żeby dyskutowano w Sejmie, o których chcielibyśmy, żeby podgrzewały opinię publiczną, żeby ludzie następnego dnia po obejrzeniu w tramwaju pytali jeden drugiego: widziałeś Superwizjer?
W każdym programie zobaczymy reportaż i dyskusję.
Tempo powstania materiałów jest bardzo różne, bo jeżeli prowadzi się skomplikowaną i zaawansowaną prowokację dziennikarską, no to przygotowanie takiego reportażu może trwać nawet pół roku albo nawet rok. Natomiast są historie, które da się zamknąć w 1-2 miesiące.
Superwizjer dotarł m.in. do cywilnych biegłych badających przyczyny katastrofy wojskowej kasy.
Ta komisja była zbyt szybka. Część osób w wojsku twierdziła też, że mogła być ustawiona.
Do księdza przywódcy buntu Betanek, do którego dotrzeć nie potrafili prokuratorzy.
Chciałam się zapytać, czy ksiądz się czuje odpowiedzialny za tą całą sytuację i za los byłych betanek?
I do sióstr, które wysnuwały przeciw niemu najcięższe oskarżenia.
Ojciec Roman bardzo blisko mnie usiadł. Wziął mnie za rękę.
Śledztwo dziennikarzy Superwizjera ujawniło też przerażające traktowanie zwierząt w rzeźni w Witkowie.
Tak wygląda wejście do piekła.
Każdy wrażliwy człowiek w jakiś sposób to przeżywa i nie ma tak, że to się zostawia, wychodzi się z pracy i jest w porządku. Gdzieś ten ciężar, ten balast się chociaż przez chwilę niesie.
Reporterzy Superwizjera zdradzili nam, co jest najważniejsze w pracy dziennikarza śledczego.
Podobno dobrego dziennikarza można poznać po jego notesie, ile ma numerów telefonów.
Ale kontakty to nie wszystko. Liczy się gigantyczne doświadczenie, otwartość na to, co dzieje się wokół nas i sporo dziennikarskiej intuicji.
Nie zawsze wyniki dziennikarskiego śledztwa kończą się wsadzeniem ludzi do więzienia czy upadkiem rządu, ministra. To się zdarza, ale satysfakcja z tego, że udało się coś ujawnić i dzięki temu rzeczywistość stała się inna, jest olbrzymia i właściwie bezcenna.